Ktoś jest tutaj w ogóle? Może nie, na razie nie będę testować, nie, bo ja się boję to testować. No i co to robi? To nic nie robi, to jest badziew jaki. Siemanko, siemanko, z tej strony Miler. Dzisiaj gramy w Zombies. No. Jak mogliście przed chwilą widzieć, co się stanie w dzisiejszym odcinku. No, okej. Ostatnio było Zombies, no i trochę sobie pograliśmy tutaj. Przeszliśmy nawet wczoraj bossa. No i mamy zrobić teraz to coś. Klikamy w to. No i sprawdzimy, co to jest. Mamy tutaj jakoś zawalczyć. Dalej to nie wiem, co się dzieje. Co? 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 Jak to co jest? Przepraszam ciebie, ale jak? Dlaczego? Po co mam go przepraszać? Jak <laughs> nie myślałem. Nie, to okej, okej. No to możemy dalej zaczynać się już takie. Po prostu piękne. To było piękne.
The zombies are coming.
O, tutaj, tutaj, teraz tam. Psiu, psiu. Muszę was zamrozić. <laughs> Freeze najlepszy, najlepszy, najlepszy. Free, free, freeze. Ja jestem taki stary. Oj. Co jest? Rysum, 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 rysum. Freeze! Haha, <laughs> ja nie wiem, to jest piękne. Okej, kapustka. Prr. No i wszystko niszczy. O nie, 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 ja się boję, bardzo się boję, ale ja się boję, się boję, pomocy, pomocy. Potrzebuję pomocy od Magdy Gessler. Typ, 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 typ.
No. Okej. No to jak tutaj sobie tak pyk. Okej, okej. Pik, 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 pik. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Okej. Tun, tun, tun. Haha, nie no. Co? Co? Nie, teraz mnie wkurzyliście. Naprawdę, teraz mnie oni wkurzyli. To są mnie wkurzyli. Biorę listka, biorę słoneczko. To jeszcze tutaj można. Biorę tika, biorę go i biorę go. I teraz macie za swoje. Nie ma. Jeszcze kapustka atakuje. Szkoda, że nie ma takiego w szeregach, bo pamiętacie, jakie mi się najbardziej podobają? Orzech laskowy, bumerang, ale pierwsze miejsce to lód, lód lodowy. <laughs> Piniata. O nie, on mi może tutaj wyskoczyć. Nie, nie otwieram tej piniaty, nie. Nie. Aha. Muszę. Aha. Ale to jest wolne. Jakie to jest wolne w ogóle. Jeszcze to coś. O nie, wyskoczył mi tam. Znowu on mi wyskoczył, już jest ich dwóch. Dwóch ich jest na świecie. Tego nie robię już. Chcę normalnie grać. Zobaczymy, czy nam gdzieś wyskoczyli. Co on... Co to jest? Znowu? Okej. Znowu. Nie, znowu tutaj wyskoczył. Jest już milion. To przeze mnie wyskoczyli każdy. Już nie ma ich chyba w piniatach, tak? Nie ma. Nie ma ich na pewno w piniatach. Oni wszyscy mi wyskoczyli z jednej piniaty. Przedostatniej. Ostatniej raczej. Co ja gadam? Co jest? Ja cię, co ja robię tu?
Ojejajajajajajajaj. Okej, sprawdzamy, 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 sprawdzamy. Nie ma, nie wyskoczył mi z piniaty. A może jednak? Nie, nie wyskoczył. Może wyskoczył. Okej. Jest! Będę miał mrożonkę. Mrozioniuś, mrozioniuś. Przepraszam ciebie, Tik. Szkoda, ale okej. Reklama, halo, wjeżdża reklama z Izabellą. Co ja gadam, co ja gadam, kucha wszędzie, kucha wszędzie, co to będzie, co to będzie? Ha! Ha! Kolejny raz pod rząd nie lubię palaczy. O nie, o nie, o nie, on też mi wybuchnie. Co? Freeze. Co? Zafrizuję cię <laughs> zawsze już. Zawsze tak. Co ja zrobiłem? <laughs> Nie no. O, ja cię jestem. Jestem za mało szwedzki. Nie no. Szwecja, Szwecja. Jeszcze będę jechał, jechał. Co to jest? Kto tutaj wymiotuje? Kto tutaj? Co się... Co on robi? Dlaczego? Co się tu dzieje? Popatrzymy na te zombie i zobaczymy, które wymiotuje. Ten! Wymiotuje. Ej! Teraz to jest... Wkurzyłeś mnie. Zafrizowałem teraz ciebie. Dzieci mogą ten dro... Ja nie wierzę. Co ja zrobiłem? Freeze nie będzie ze mnie dumny. Freeze, freeze! Już ciebie zafrizuję. Już czekaj chwilę. Już pyk, pyk, pyk. No znowu ten! Będzie mi teraz tutaj wymiotował tymi kościami ciągle. Jeszcze tam! Nie no, to jest współpraca. To jest na mnie jakieś oszustwo. Oni na mnie robią kabam bum. O, teraz mogę się zemścić. Haha. Kolejny mój wróg. To są trzy moi wrodzy, nie no.
Zamrożyliście już. Koniec! Koniec! Siebie bardziej cierpię niż tego pana z tym ogniem. Nie. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Super! Superancko! O was też tak ciągle pada? Ach, coś znowu zostało. Nie gadaj, że ja kliknąłem w challenge. Subci. Nie chce mi się. Czekaj, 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 czekaj. Może znowu w następnym odcinku zrobimy to. O nie. To jest tylko na 3 godziny. To dzisiaj jeszcze nagram odcinek. Będzie odcinek o 19 kolejny. No to dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Nie no. A to co to? Czekajcie chwilę, czekajcie, czekajcie. Po reklamie. Okej. Ulepszam panią. Ulepszony, jej. Ulepszona, jej. Ulepszony, jej. Przepraszam, grążku. Nie powiem teraz, co zrobiłem, ale mogę powiedzieć potem. <laughs> Nie no. Ach, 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 ach. Co to był za pis?
The zombies are coming.
Oho. Okej. Grzyb? Już będę go miał na zawsze? Za reklamę? Takie coś? Jest tutaj w ogóle? Może nie, na razie nie będę testować. Nie, bo ja się boję to testować. No i co to robi? To nic nie robi, to jest badziew jaki.
Czekaj. Co się stało temu zombie? Co się mu stało z główką? Temu też ma się... Nie, temu nic się nie stanie, tego zamrożę po prostu. Co mu się w ogóle... Co mu się stało z główką? I ciekawe, co by się stało, jakbym na niego dał listkę. Okej? Raz się żyje. Czekaj, spróbuję zrobić listek, listek, listek. No i co? Co to jest? Teraz się u mnie rozlało. Ho, ho, ho. Jak po bambiku. <laughs> Nie no. Co to jest? O ja cię. Ja cię nie mogę. To jest przepotężne. To jest przepotężna moc za reklamę. Takie coś. Takie coś. Kolejny liścik. Ogień to spali. Spali to. Nie, co ja robię? Co ja robię? Co się tu dzieje? Nie wiem. Nie wiem, ja nie wiem sam. Co ja teraz zrobiłem? Jest, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem, powiedzcie mi? Co ja zrobiłem? Czy mi ktoś powiedzieć? No. Koniec. Pa, pa. Pa, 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 pa. To dzisiaj na tyle. Kto to jest? Kto to jest za kaktus? Czy wąż? Co to jest? To się dowiemy. Może w następnym odcinku. Pa, pa!